Witajcie kochani w kolejnym vlogu na naszym kanale. Dawno nas nie było, nie było naszych filmików, nie wiem w sumie dlaczego, ale teraz za to będzie kilka, więc myślę, że nadrobimy to jakoś i zapraszamy do oglądania. Tym razem będzie vlog z Sielpi. Wybraliśmy się tam nad wodę, jak byliśmy na wsi, bo mamy bliziutko. No i tyle, zobaczcie, co my tam robiliśmy. No i jedziemy w końcu do Sielpi nad wodę. Namówiłam Roberta. Trochę niechętnie, ale jedziemy sobie.
Ale co robić w sobotę?
No, właśnie. Ludzi pewnie będzie dużo, bo tam są też różne ośrodki wypoczynkowe. No ale myślę, że jakieś miejsce znajdziemy sobie. Nie jest upalnie, chociaż ma być 27 stopni. Nie wiem, ile teraz pokazuje. Upalnie jakoś nie jest, chmurki są, ale tak na koniec wakacji. No nie koniec jeszcze,
Ja i tak się będę kąpać. Ja też.
ale nad jakąś wodę chcieliśmy jechać i sobie pojedziemy do Sielpi, pokażę wam, jak tam jest też pięknie, dużo się pozmieniało. Ojej, dziadziuś chciał wyjść na drogę. Hamowanie awaryjne było. Do zobaczenia w Sielpi. I jesteśmy na Sielpi. Tu macie ośrodki różne, parking płatny i tam dalej deptak jakiś. A tu już jest jeziorko, nie jeziorko, staw. Ja nie wiem, co to za zbiornik w ogóle. <laughs> Chyba staw jakiś.
Kto to wie? Mamo, ja chcę na ten park linowy.
Nie masz butów dobrych, klapki masz znowu. <laughs> Rok temu też 6 w klapkach. O, jakieś dmuchańce znowu na tym. Może rowerkiem popływamy?
O tak!
Ja nie umiem. Nie? Dlaczego nie? Dwuosobowe? Chyba nie.
Ale ja się boję to.
I tu dla wózków jest też takie deseczki wyłożone. Deptak.
Była biała?
Parawany są? Wow! <laughs> Sporo ludzi. Zobaczcie, jest pięknie.
Dzieci! O Jezus, jaki piasek. Nie podoba mi się.
Później przejdziemy się tam dalej, to wam pokażę co i jak.
Mamo, nie podoba mi się ten piasek. Kopaliśmy, co była jakaś...
Jakieś atrakcje dla dzieci, jakiś pewnie mini lunapark był wtedy, nie? Jakieś karuzelki, rowerki, tutaj takie dmuchańce?
Tak, ale ja się boję, bo skoczyłam się sobie obtarła.
Chyba nie. Nie wiem, czy umiecie pływać, jak tam jest głęboko.
No bo jak jest... Ale ja umiem. Ja umiem.
A tu jest park linowy.
No ja chcę, mama!
Mama! Kamizelki ludzie tam zakładają. Nie widzisz, że kamizelki mają na sobie?
O, kamizelki, no to dobrze.
Ale nie wiem, czy tam takich butów.
No jest taki fajny, wysoki, zobacz, tam nawet wysoko jest. Ty dałabyś radę wejść? Pewnie są różne trasy dla dzieci i dla starszych.
No, początkująca jest na pewno ta, żeby się zapoznać z tym przepinaniem, wiesz?
No tam na kąpielisko chyba, nie?
Jak się Mamo, bo tam się jak się przepina.
Nie wiem, gdzie chcesz.
Ja chcę.
Fajny ten park.
No, ja bym chciała iść.
Ja się bym bała.
Ale nie. Trochę.
Nie wiem, czy to widzicie, zatrzymam się.
Ale to jest moje marzenie.
A jakie mają buty tam?
No tenisówki tutaj widzę, tutaj nie wiem, co
No to pewnie ci, którzy tutaj mają wynajęte jakieś te, to przychodzą sobie w butach takich.
mi to by trochę słabo.
Ja nie mogę na to patrzeć, bo to jest dla mnie
<laughs> A że my przyszliśmy na plażę, to mamy klapki.
Nie wiem, jak wiesz, mamo, ten niski, okej. Wyższy, okej, ale ten najwyższy nie wiem.
Trampolinki. No pięknie jest. Jak ktoś chce blisko Łodzi, no to od Łodzi, ja wiem ile jest, 120 kilometrów.
Może.
Powiedzmy, z Kielc jest bliżej. Nie wiem, z jakich rejonów jesteście, ale warto przyjechać. Domki można sobie wynająć.
Mamo, następny... Przyjedźmy to jutro na park linowy.
Czego szukasz, Filipa? Tu jest.
Mamo, patrz jak tam zjeżdżał pan tak.
Na tyrolce.
Ale to nie, tam siedzi. Mamo, jedźmy tą zjeżdżalnią!
Pełno rowerków.
Tą zjeżdżalnią, ja.
Tak, i pojedziemy gdzieś na środek i ty sobie zjedziesz, tak?
Nie, nie na środek.
No. Pełno rowerków. A tam, gdzie jest kąpielisko, być może strzeżone,
Kamizelkę sobie założysz, to zjedzie.
Właśnie kamizelkę założę i co zjadę.
jest mnóstwo ludzi. Tak?
Ja chcę taką zjeżdżalnią zjechać.
No i tu jakiś mini lunapark. Pełno różnych
No.
budek.
Mama, tutaj nawet mostek jest, można wejść do wody i się trzymać.
A można sobie wypożyczyć tą fajną łódkę. Nie łódkę, ja nie wiem jak się to nazywa, ale fajnie. Znajdziemy jakieś miejsce. Nie mamy parawanu, to <laughs> kocyk tylko rozłożymy i już, nawet tutaj gdzieś. Kąpielisko strzeżone, no właśnie. Dlatego tu jest tyle ludzi.
Jaka woda?
I się kąpią. Woda no nie taka czysta jak nad morzem.
Kolor wody mnie obrzydza.
<laughs> No coś ty. No tak jest nad takimi stawami. No nie jest to, wiesz, super czysta woda, ale też nie jest zanieczyszczona, bo tak to nie można byłoby się kąpać.
Ja się boję, że ta motorówka mnie przejedzie.
A tutaj jest jeszcze do siatkówki, dwie siatki, można sobie pograć. Siatkóweczkę.
Zobacz.
No. No i zobaczcie, czy to nie wygląda jak nad morzem. Lasek sosnowy, deptak pełno straganów i restauracji. Nawet koła do pływania.
Automat?
Automaty! Czy tutaj jest to, co zbierałyście nad morzem?
Mama.
Nie.
Mamo.
Filip, nie podchodź bo się bym potknęła.
Mama, zobacz.
Co? No. Tam jeszcze też można iść. A my idziemy tu.
Będziemy.
Tak.
No dobra.
To gdzie my idziemy?
Będziemy wracać?
Kokarty można pożyczyć.
Może dla takich młodszych.
O, peruki tu, gdzie może ciocia przymierzała. <laughs>
Mamo, zobacz.
No widzę. Stój, Filip.
Ja bym chętnie wzięła
O, zakręcony ziemniak, ale tatuś już umie robić. Co? Uszy były, tak. Pełno lodów.
Tylko tu zakręcony ziemniak kosztuje 7 zł, a tam kosztował 15.
Tak? Ile to kosztuje?
7?
Może taki mniejszy.
Tam kosztował 10 albo chyba 15, 12, jakieś
O, te słodkie przytulaki.
tego goryla.
No, świetny jest. I te klapki.
Mamo.
Co?
Takie małe.
O, zobacz, jakie duże popity.
Na kolonie widziałam większe. I jest ta gra. Ale tam była tańsza nawet.
Świnka Pepa w ogóle popit.
Jest, ten jest ogromny.
No. Fajne, co?
Ale zobacz ten.
A wy macie takie małe.
Mama,
Ej, maska gazowa jakaś to jest.
Patrz! O!
ale za to drogo.
Kino 9D!
Zaraz zobaczę. O, kino 9D nawet. Boże, jakie klapki świetne. I sandałeczki. A.
Jak są te ośmiorniczki, to patrz co jest.
I kino 9D?
Joda? Drugi Joda!
Pokaż to.
No bo to są te, jak są te takie
No wiem. I Slushy też jest, dziewczyny.
promarkery.
Uuu, promarkery faktycznie.
<laughs> Jakie tu rzeczy.
Kino 9D, no świetnie, po prostu. Chodź tutaj.
Polecane dla dzieci.
Fiszka. O! Ho, ho. To, co Ewa z Miśkiem mówili o tym, o fiszce, że gdzieś jedli to i że to jest takie pyszne.
Przecież ty nie lubisz szprotek.
Ja nie lubię, ale ty lubisz. Ja wiem, że oni mówili, że to jest takie dobre, chrupiące.
Gdy tam była na
Także Ewa w Sielpi też jest.
Ja już na niego nie
I co dalej tu mamy?
Ale to my byliśmy na takim animowanym.
Jakie lemoniady!
Ja się boję pewnie.
Zobaczcie te lemoniady, jakie pyszne.
Jo.
Wow! Czegoś takiego jeszcze nie widziałam.
Ja też nie.
Ale fajne.
No.
Nie no, ekstra. Aż mi się chce pić.
Mi też.
Kupujemy.
Idziemy dalej.
Co to jest?
Jakieś skakanie.
Wodne?
A tu jakiś outlet też, forever. O. No. Ojej, jaki dinozaur.
Jakieś portmonetki popitowe.
No.
Mieliśmy takie auto.
Tak.
Co to jest, Lamborghini czy Mercedes?
Wata cukrowa w wiadrze. O, chodźcie tu, chodźcie. Widzisz tą watę?
Patrz te lizaki!
Jak włosy to wygląda.
Patrz te lizaki!
O, jakie lizaczki super. Bardzo fajne. I chałwy. O, i mini melt, ale zamknięte. No, istny raj. Gofry tajskie. O, gofry tajskie, a nie lody. Widziałaś coś takiego? To chyba bąbel gofer po prostu.
Bąbel gofer.
Ale gofry tajskie to jest chyba jako... Patrz, jako bąbel.
No właśnie, to samo. Pamiątki z Sielpi. A, tu już macie ośrodek jeden, belferek, takie domki.
Ten mi się nie podoba.
No, komarów pełno na pewno. Znowu gofry tajskie, no właśnie, zmienili nazwę. Frytka sombrero. Czyli zakręcona po prostu frytka, kurczak z rożna.
Kurczak z rożna.
I dalej.
Jezus, ten kurczak tak pachnie.
Prawie koniec straganu, zaczną się teraz takie ośrodki różne.
No bo tam...
Sielpizza. <laughs> Fajne to koło, ten pączek. Nie, dziewczyny? Fajny ten pączek.
No ale ja mam lepszą.
Dziewczyny mają.
No wiem. O, jest Iduś, jest nawet jakiś chomiś.
Ja jak byłam nad morzem, to widziałam.
Idusio?
No, a ja nie widziałam.
Czemu nie kupiłyście?
Mamo!
Tu jest, ale to jest taki mały.
Mamo!
Gdzie?
No co?
Zobacz!
Widzę.
Ale to jest tylko... A!
Chciałabym taki zestaw Lego dinozaurami.
Ja wiem, ale bardzo drogie.
Wykupione łeb.
Zobacz jodę kolorowego popita na dole, widzisz?
Ja wiem, widziałam.
Mamo, ja chciałam taki zestaw.
To się jak na dole, co?
Mamo, ja chciałam taki zestaw do
I tu kolejny ośrodek, atmosfera. Z basenem.
I jacuzzi. Tak, to jest jacuzzi.
Duży taki basen, jest głęboki. Idziemy na taki pomost, na takie molo. Coś takiego. Stamtąd też jest bardzo ładny widok.
Ja pamiętam, jak byliśmy na tym molo.
Dalej kolejny. O, jakaś wystawa.
Wymieniają te deski. Zobacz, jak to wszystko ładnie, nowiutko wygląda.
No, to jest chyba jeden z droższych tutaj ośrodków. Ośrodek wypoczynkowy 4 pory roku. Kiedyś sprawdzaliśmy, ile tu kosztuje doba.
Ile?
No, chyba 300-400 zł w sezonie.
Nie najgorzej.
No, <laughs> proszę cię. No i jeszcze w tej willi jest taki wielki plac zabaw dla dzieci, trampolina. A tam jeszcze jest jakaś sala taka, taki bar. Mają też swoją kawiarnię. I tu już wchodzimy na to molo. Kolejny bar. Idziemy na to molo, a tutaj też jest jeszcze plaża. I fajnie widać te place wodne takie.
Plaża?
Ogromny jest ten plac wodny, bardzo fajny to jest.
No ja bym chciała zjechać, ale już teraz nie mogę.
No właśnie.
Jak wy mi nie pozwalacie skoczyć z tamtego tego, to gdzie ja mam zjechać z tego?
Nie no, kurczę, trzeba przyjechać tu kiedyś, żeby też mogły sobie skorzystać z tego i dzisiaj to tak i z parku linowego.
Parku linowego.
No dzisiaj się tak nie przygotowaliśmy na to.
Nie.
A tu po drugiej stronie, tam też jest plaża w ogóle. Czy tam jest jakiś drugi ten? Drugi wjazd? Czy to prywatne? Ale tam zobacz, też ktoś po tamtej stronie siedzi, pływa.
No tu jakieś roboty są. Ale tam też będzie plaża z tamtej strony. Zobacz, bo tam piasek chyba usypują, nie?
To na tej wysepce se popłynęli tymi autkami.
Poczekaj, to jest fajne.
Rowerki, no właśnie na 4 osoby są. Ciekawe, czy Filip mógłby jeszcze dodatkowo. Jakie ładne kolory w ogóle. Różowy, turkusowy.
Mamo, jak byliśmy w parku w Łebie, nie? To tam pan powiedział, że nawet chyba 20 osób tam może się zmieścić.
Tak powiedział. Przecież by tyle nie weszło.
To bardzo, bardzo chudy. Tak jak ja?
Jak ja.
Tak jak ja.
Widok z drugiej strony.
Mamo, to rączkę.
Co? To tą drugą rączkę mi daj. Tą.
Nie, to.
No tą trzymam telefon, synku.
Albo ty usiądziesz z nim. <laughs> Ta woda.
I tu po dwóch stronach jakieś takie plaże. Tego też kiedyś nie było. Albo mniejszy poziom wody po prostu jest. Tam jest taka wyspa. Poczekam na ciebie, nie płacz. Fajna wysepka. Taka bezludna wyspa. A tu taka sielpia dzika z tej strony. I zaraz już koniec molo. No, można zejść na tą wysepkę przecież. Idziesz też? To uważaj na schody, bo strome dosyć.
Ja nie schodzę, bo będę musiał później schodzić.
To dobrze, bo tam nie ma schodka chyba, dziewczyny.
No nie, bo tu jest taka górka.
No to musicie pomóc mu potem wejść. A dalej głęboko, nie wchodź. Koło wypompujesz już? To otrzep z tego piasku. Już jesteśmy na końcu. Tu też jest taka plaża w ogóle, <laughs> można wszędzie sobie schodzić, tylko chyba od razu jest głęboko, tak coś mi się wydaje.
Ja mogę przejść.
Ta jest fajniejsza wyspa, zobacz. Taka zarośnięta.
Las. To.
Ty tam nie idź do wody, Gabi. Nawet się nie waż.
Na tle tej wyspy, mama.
No, słabo cię będzie widać, ale okej, robię.
Ja też chcę, ja też chcę razem. Ja też chcę. Ja też.
Mamo, pamiętasz o tym lekko Indominusie?
Nie kupimy dzisiaj Lego Indominusa.
No to może lekko Velociraptora.
Też chyba nie.
Ale ja chcę, bo ono jest drogie.
Chyba jest.
Te z Velociraptorem jest mniejsze, więc nie jest drogie. Velociraptora. Mamo, to jest taka zielona kobieta.
Hulajnogi elektryczne też można pożyczyć. No i straganów i restauracji ciąg dalszy. Filipek, daj rączkę. Pojedzie autko. Hania, uważaj.
Mamo,
O, tu gdzie byliśmy na weselu. Łucznik. Ośrodek wypoczynkowy Łucznik.
patrzę, tu obiecuję.
Tak. Chcesz zobaczyć sobie tylko.
Wow! Ale fajne. O, zestaw ze dinozaurem.
Ten T-Rex fajny.
O! Mhm. Może potem, może jutro go kupimy. No zestaw z T-Rexem.
Zobaczymy, no.
Albo ten zestaw z tym niebieskim T-Rexem.
No ale T-Rex był brązowy, a nie niebieski.
Tak? Fajne? Podoba ci się?
Sklep z społem, sery z Zakopanego.
Kobry są jadowite.
A tu slushy całe, tak? Straganik z owocami, warzywami. Filipuś, tam nic nie ma.
Ja jestem
A tu? A jakieś hot dogi też takie.
A kupowaliśmy tu rok temu slushy i było taki ser.
To są owoce, mamy w ogóle jakieś...
Mama.
Mamy arbuza.
Arbuza mamy, winogrono mamy.
O!
Tato, mama.
O, gotowana kukurydza.
Jestem szczęśliwa. Mamo, na razie podtrzymaj mi tą kobrę.
Kukurydza, chcę kukurydzę!
Już ci potrzymam.
Ale ja chcę...
Jak zejście do morza normalnie.
Ja chcę...
Ile ta kukurydza? Ile kosztuje kukurydza?
A tu warkoczyki robią jeszcze. O, widzisz? I co dalej jest?
Ile ale tu mają...
Filipek płacze.
Ale krótko.
A dalej co?
Mama, ja chcę kukurydzę.
Dziewczyny chciały tu sobie na jakąś karuzelę przyjść, a tu jeszcze macie w ogóle pizzę, hamburgery. O Jezu, Filipek, przepraszam. Mnóstwo straganów generalnie. Na łańcuchy, nie?
No nie wiem.
Dziewczyny poszły na jakiś Speedy Gonzales.
<laughs> Ale mają radochę.
Ale nie musisz tego.
Pokaż, Filipek. Naciskaj.
No, naciskaj.
No, Filipek słodziak.
O, fajny?
W kamerze to wygląda jeszcze lepiej niż na...
Super.
Czy będziesz takiego chciał, czy zwykłego? A nie, bo waniliowy.
Tajski lód jaki? Masło orzechowe? Z czym masz?
Malina.
Z maliną. Przepyszne.
No to miało takie dźwięki tam.
Ciągną się te stragany. Jedz, bo masz jeszcze kukurydzę.
Wiem, wiem.
Naprawdę super miejsce. Alternatywa dla morza.
Dobre.
Tu jest gofer. Ale nie dam rady trzymać mu loda, jeść gofra i
Nagrywać.
nagrywać. Filipek też ma tajskiego loda.
No chcę, ale...
I Hania ma loda, Nutellę i coś. Nutella i co? Truskawka, tak? No nie, bo upuścisz. Poczekaj, Filip. Czekaj.
Nie wpadało.
A ja mam goferka z owocami i 10 zł taki gofr tutaj kosztuje, a 15 chyba nad morzem, nie? Ziemniak kręcony też to był tańszy. I kukurydza też gotowana. A tu <laughs> lody z iglo.
A nad morzem jest mniejsza.
Tu jeszcze jakiś ośrodek, to chyba ten łucznik. Pełno kawiarni. I już wracamy. Ten vlog będzie tylko z Sielpi. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Pokazaliśmy Wam w sumie chyba prawie wszystko, co tu jest, co można robić. Dużo bardzo atrakcji. Bardzo jest fajnie.
Mama, mogę pokazać moją kobrę?
Pokaż, tak. Musiał kupić sobie <laughs> jakiegoś męża, chciał dinozaura. No ale już nakupował tych pierdół nad morzem. Więc taką kobrę. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie jest w Sielpi. My mamy akurat blisko, więc w sumie powinniśmy częściej tu trochę przyjeżdżać. <laughs> Jest co robić.
No tak, no bo jak byliśmy na plaży, to było zimno, a teraz jest tak gorąco.
No, gorąco się zrobiło. No, także tyle. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Pa, pa!